Jedziemy po motocykl.
Nie wiemy, po jaki motocykl jedziemy.
Może to być niezły wehikuł.
Dokładnie, to ja koło śmietnika. Koło śmietnika zaparkowałem. To jest to samo, nie? Ale kanapa duża, wygodna. On kręci, ale nie odpali, nie?
Haj, tu w dzisiejszym odcinku niespodzianka. Jedziemy po motocykl. Tak, tak, motocykl, tylko nie nasz, tylko mojego wujka. Wujka Frania, którego prawie nie znam, ale słyszałem z opowieści taty, że jest przekozakiem. I właśnie tata wam teraz co nieco o nim opowie.
Zanim opowiem o wujku Franiu, naszym małym kozaku, dajcie subika, bo lecimy na 50 tysięcy. Raz, raz, szybciutko klikamy. No i tutaj social gdzieś tam się wyskoczą, jak chcecie zobaczyć więcej innego materiału niż na YouTubie.
A 50 koła już niedaleko.
No, jeżeli chodzi o wujka Frania, jest to mój przyjaciel z lat młodzieńczych, a jest kozakiem dlatego, ponieważ jak był młody, miał swój własny band, był wokalistą w zespole metalowym. Potem utworzył studio nagrań i tworzy muzykę wraz z innymi artystami, więc pojawiają się u niego w studio sami motherfuckerzy muzyczni, czyli tam jakieś oi jojo, jakieś tam peje i tak dalej. Nie wiem, nie słucham rapu, w związku z tym nie znam ich, ale wiem, że to oni u niego nagrywają. No a oprócz tego, z racji tego, że jest muzykiem, skończył także studia muzyczne i wykłada muzykę na jakiejś tam akademii muzycznej, w związku z tym wie co i jak, więc rozmawia sobie na co dzień ze studentami, opowiada im, jak grać, jak robić różnego rodzaju rzeczy.
Uniwersytecie.
W każdym razie oprócz tego, że gra i trąbi, jeździ motocyklem. Niestety nie wiem, jakim motocyklem, więc będziecie mieć niespodziankę taką samą jak i my, bo nie <laughs> wiemy, po jaki motocykl jedziemy, ale pewnie nas zaskoczy i to bardzo mocno.
Może to być niezły wehikuł, a nawet może być to motocyklo szafa grająca,
No, może tak być, w związku z tym jedziemy. Mam nadzieję, że dojedziemy, bo mi trochę te lampki świecą mocno po oczach, więc mam <laughs> nadzieję, że dojedziemy cali, więc nie przedłużamy, bo musimy dojechać i wziąć, odebrać motocykl, a nas, który będziemy zimować, a także serwisować, bo coś mu dolega.
który będziemy serwisować.
Franiu tutaj myśli, że ktoś go sabotował i najprawdopodobniej mu tam uszkodził ten motocykl, dlatego nie chce odpalać, więc bierzemy go na pakę i jedziemy na serwis.
Ale zanim go weźmiemy na pakę, oczywiście pokażę wam, przedstawię, a także sam się przedstawi wujek Franio, bo jest naprawdę spoko gościem. A czemu nam zawierzył serwis tego motocykla? No bo jesteśmy dwoma fachowcami. No dobra, jeden fachowiec i pół fachowca.
Czyli razem półtora fachowca.
Półtora fachowca, serwisanta motocyklowo-rowerowego. Jest nas dobry duet i widzimy się już u wujka Frania.
Halo, halo?
No mówię, że jak wjeżdżasz, to od Mieszka Pierwszego, nie?
No już widzę osiedle Przyjaźni 13, stoję przy Biedronce na światłach, więc myślę, że za 10 sekund będziemy.
Ta, zajebiście.
No.
Dobra, no ja już tu jestem, wiesz?
A gdzie jesteś?
Jestem przy maszynie, jak pojedziesz koło Biedronki pojedziesz i przejedziesz Biedronkę i pojedziesz od razu w lewo i ja jestem.
Przy czym?
Skręcasz.
No skręcam, skręcam. Czy ja cię gdzieś tu widzę? A, coś tam, ktoś tam mi macha.
To ja.
Idzie.
Dokładnie, to ja koło śmietnika, stary.
<laughs> Koło śmietnika zaparkowałeś?
Dobra, idzie.
Dobra, dobra, no to jestem.
Dokładnie.
Spokojnie.
Welcome to Brixton.
Ue.
Łe, co to tu stoi?
No, powiem wam tak, no kurde, nie wiem, ktoś mi musiał coś odpierdolić, bo we wrześniu próbowałem go odpalić, bo miałem teraz remont robiony. I po prostu w ramach remontu mówię, to sobie pojeżdżę, kurde, między Katowicką, między tym na motorku, nie? Ale było w międzyczasie trochę też awarii, typu, że na przykład wywaliła mi się maszyna, jak wiatr wziął, nie? I uwaliło kawałek tego, uwaliło mi lusterko drugie, nie?
Aha, to... A.
Stąd, ale spoko, no to działa, lusterka są, nie? Reszta tylko trochę mniej. Uwaliło też trochę kierunkowskazy, będę musiał je zrobić, ale najgorsze jest to, że próbowałem we wrześniu tego odpalić, no zobaczcie, teraz na przykład go cyknę, ale go nie odpalę, nie?
No nawet coś świeci.
Bo po prostu coś jest, kurde, nie hitla z tym. On kręci, ale nie odpali, nie? Nie odpali.
No, a to jakby miał, jakby paliwo w ogóle nie dochodziło do niego.
Jak, no, wiesz co, mam takie wrażenie, że coś tu odtegował. Trzeba by to sprawdzić po prostu, wiesz?
No dobrze, no nie ma problemu, ładujemy go na pakę.
No, tak jest. Zresztą, wiesz co, ja mam też parę rzeczy, to już kluczyk to zostawię już w nim, nie?
No.
I dam ci też ten, dam ci też papier.
A po co?
No, żebyś mógł ewentualnie zajeździć.
A nie, no co?
No co, no to dobrze. No, porządek musi być.
Kurde, to będziemy jeździć. Wuja Franiu tutaj widzisz, wszystko na legalu.
Tak, wszystko jest pełen legal.
Dobra, to wyprowadzaj go, a ty wystawiaj.
I powiem wam, że no, to jest taka, wiecie, 125, ona jest trochę przerobiona, nie? Bo gościu...
A to jest 125.
Tak.
Ej, Wojtek, to możesz tym jeździć.
Oczywiście, że możesz.
Nie, ja nie mogę.
Jak? Do 125 możesz.
A masz prawo jazdy?
Nie. Mogę mieć.
Na kartę rowerową.
Mogę mieć.
A wy macie, widzę, wszystko co trzeba.
Dobra. Jak wstawiłeś?
Opa.
Dobra. Takiego ciężkiego to chyba nigdy tu nie wstawialiśmy.
A to jest w ogóle lekki motorek, nie?
Uwaga na dynię. Dobra, tam jest miejsce, żeby wjechać. Poczekaj. Wejdzie? Poczekaj. Wejdzie tu czy nie?
Chyba wejdzie.
Nie, to jest inne koło. A nie, weszło.
Bez
Kurde.
Dobrze, proszę.
problemu.
No, ja słuchaj,
Tu jeden. Daj tamtego, dam tego, no, ten pas, no.
powiem ci, ja
Czekaj, Wojtek założy.
przy okazji, słuchajcie, gdzieś tam, nie wiem, może po świętach, czy na początku w styczniu, to podjadę, przywiozę, mam do niego olej, filtr, kurde, takie rzeczy.
A, no bo chyba, że dasz to, to my możemy coś tam zrobimy już przy nim.
Tylko wiesz co, kurczę, ja nie wiem, gdzie to jest, wiesz? Albo mam to w studio, albo gdzieś, kurde. Może w studio? Ale to ten, wiesz co, no on na tym oleju coś tam to jeszcze pojeździ, tak.
Nie, no olej to nie jest problemem, nie?
Tak, nie jest nie.
Problemem jest to, że nie chce odpalać.
Tak.
Trzeba tutaj zajrzeć, co tutaj jest. O kurde ty, co to jest za filtr?
On ma... No tu jest, wiesz co, taki jakiś zrobione jakieś gówno z dupy, nie?
No kurde, strasznie.
No. I to trzeba będzie po prostu zdjąć, kurde, i zrobić go.
Ale powiem ci tak, trzeba się tutaj... No stary, powiem ci tak, jak on ma odpalić, jak on tutaj, wiesz, łapie fałszywe powietrze. To jest rozwalone, widzisz?
No.
On tutaj powinien być gdzieś, nie?
Tak. Wiesz co, kurde, właściwie się zastanawiam, czy ktoś mi czegoś tam nie wpierdolił, wiesz?
Dobrze, naprawimy.
Bo ktoś tam
Nie, zrobimy tam...
Nóżkę też dasz?
Nie, nie, nie.
Nie, nie trzeba.
Nie?
Jak zaciągniemy to...
Nic nie trzeba. O, widzisz, on już se teraz stoi tu stabilnie na maksa.
Nie ma tam, nie? Kupiłem też kierunkowskazy, trzeba będzie je wymienić, żeby były ten, wiesz, tłumik jest taki
Czekaj, bo... Wiesz co, Wojtek, to źle założyłeś. Bo za chwilę migacza,
Tak?
Słuchajcie,
kurde, poleci.
A, racja.
no chuj z tym migaczem, to już i tak, i tak trzeba nóżkę.
No nie, nie, dobra.
Słuchajcie, tłumik jest huzarz, więc on brzmi, kurde, jakby był wielkim motocyklem, nie? Du, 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 kurde, powiem wam, trochę śmiesznie się jeździ.
Daj tu za goleń.
Ale jest śmieszny całkiem, no.
No i dobrze, właśnie o to chodzi, nie?
Jak tam, jakie gwiazdy tam robiły u ciebie wujek?
Wiesz co, kurde, no ostatnio był zespół Ludojad. Zespół Ludojad jest w ogóle bardzo, bardzo zabawnym zespołem, ponieważ no musisz sobie puścić chyba kolegę Mewę.
Ha?
Ale on tam hip-hopowe dziadostwa, więc wiesz.
O kurde, no słuchaj, a znasz taki zespół EAPS? Oni robią, albo Błoto.
Kojarzę, no.
Błoto, to wiesz, to tam pędziwiat, no to ten pędziwiat, co tam gra na klawiszach, to w zespole Ludojad właśnie gra i były teraz nagrane. O, no to, kurczę, to musisz wpaść po prostu. Wziąć jakieś koleżanki. <laughs>
A w ogóle nie wiem, czy wiesz, że cię przedstawiliśmy jako, to będziesz na YouTubach, przedstawiliśmy cię jako motherfuckera, jako wykładowcę, jako karatekę, jako wokalistę, jako...
Tak? Taki ze mnie zajebisty gość, że zobaczcie, jak to wygląda, po prostu ja bym zwariował, nie? Po prostu, kurczę, moja maszyna po prostu nie odpaliła w pewnym momencie, a ja już po prostu nie miałem siły, bo
No ale zobacz to, tutaj widać, że było jeżdżone.
jeżdżone było, ale jak widać, nie no, po prostu ten laczek też będę musiał, kurde, na początku sezonu coś zakupić, nie?
Palona guma była.
Przejechać to jeszcze się da przejechać i nie zabić, ale no wiadomo, nie?
Ale kanapa duża, wygodna.
Kanapa fajna, no.
Lusterka 3, elegancko.
Wiecie co? No były 4. <laughs> Słuchajcie, nim się w ogóle turbo wygodnie jeździ, bo on jest niski jak pies, nie?
<laughs> Przynajmniej wszystko widać.
Więc po prostu, kurczę, nie ma problemu, że tam, nie wiem, nie sięgniesz nogą, no po prostu zawsze stoisz, nie? Po prostu jest totalny luz, nie? No tylko, no, kurczę, wiecie, on już przejechał 40 coś tysięcy, więc to też nie jest...
Ile? 40 parę tysięcy?
No. No.
Trochę przejechał, nie? No, ale to jest prosty silnik, to jest taki Suzuki, który jest w tych GN-kach na przykład.
Aha.
To jest to samo, nie? I w zasadzie naprawy i inne takie rzeczy to nie jest jakieś wielkie halo, nie? Tak, żeby sobie popykać po mieście, czy gdzieś po jakimś lekkim terenie, to
A ty byś chciał go jakoś tak naprawdę fajnie zrobić, czy tylko tak...
niech on jeździ, nie? Po prostu, kurczę, no i tyle, nie?
No i co? Motorek zapakowany, zaraz się żegnamy z wujem Franiem, no jak widzicie jest muzyk, jest wykładowca, no motherfucker. No i zobaczymy, co się uda z tym motorkiem zrobić.
O.
Na razie wujek. Miło było.
Do zobaczenia, Franiu.
Wyścigowe.
Wszystko jest, proszę pana.
Pierdolnie.
Narka.
Dzięki.
Hej.
No i co, już oficjalnie zostałem zaproszony do studia nagraniowego, gdzie na pewno też coś nagramy, coś wam tutaj pokażę, jak to wszystko wygląda. A teraz zajmiemy się odnowieniem motocykla wujka, no bo jednak jest w stanie, śmiem powiedzieć, że agonalnym. No więc co, widzimy się już na garażu, gdzie z bliska pokażemy wam ten motorek. No i jak wam się podoba ten motorek? Rusty motorek, można to tak ująć, bo tutaj chyba więcej rdzy niż motorka jest, ale postaramy się coś z tym zrobić dla wuja Frania. No i co? Chcecie kolejną część z odnawiania tego motorka? Jeśli tak, no to koniecznie piszcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, no i może zarzućcie propozycję, jaki kolor zamiast tego okropnego białego, no bo nie wygląda to dobrze, a chcemy jakiegoś może psikusa wujkowi zrobić, żeby jakiś, nie wiem, różowy, no może by było dobre, więc piszcie łapki w górę, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.